Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Temat. Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Rundę, tak? No bo był i Puchar Polski, ale teraz jednak no, miejsce jest jakie jest.
Przede wszystkim tak, no, na pewno ten rok wygenerował nam wybitnie dużo emocji, jak to w Wiśle bywa. Od tych bardzo pozytywnych do tych bardzo negatywnych, no bo wiadomo, że awans był naszym celem. Natomiast obiektywnie rzecz ujmując, no udało nam się coś zrobić bardzo wyjątkowego w tym roku, co mam nadzieję, że nas scali na kolejne, na kolejną rundę. I wbrew pozorom ja jestem pozytywnie nastawiony. Wydaje mi się, że te, ta drużyna pod, pod wodzą Mariusza Jopa i Michała Siwierskiego ma, ma potencjał. Pomyślimy nad tym, żeby ją wzmocnić. No i nic, i będziemy walczyć w przyszłej, w przyszłej rundzie o miejsca, które albo dają nam baraże, albo dadzą nam możliwość wejścia do Ekstraklasy, więc jesteśmy w połowie, trochę ponad połowę za, za sezonem, po połowie sezonu, przepraszam, i, i wszystko jest otwarte, więc nie będziemy składać przecież broni. Oczywiście, że moglibyśmy powiedzieć, że wyniki były, powinny być lepsze, mamy spory dystans do, do tej drużyny, która jest na drugim miejscu, natomiast obiektywnie dzisiaj rozegraliśmy dwudziesty dziewiąty mecz i no nie ukrywamy, dla drużyny pierwszoligowej to jest wysiłek, wiecie jaką mamy ławkę, wiecie jakie mieliśmy problemy na samym początku z, z kontuzjami. Podejdźmy do tego wszystkiego pokornie, pracujmy spokojnie, mamy przed sobą jeszcze sporo meczy, sporo można przegrać, sporo można wygrać, wszystko jest otwarte. No jeśli chcemy grać w Ekstraklasie, to niezależnie czy przez baraże, czy przez awans bezpośredni, musimy się po prostu do niej do, dostać i to jest wszystko.
Czyli raczej ten bezpośredni awans to będzie ciężko, no bo to jest dziesięć punktów do Arki.
Ja myślę, że zacznijmy od tego, żebyśmy rozpoczęli pracę nad, nad tym, żeby awansować w tą strefę barażową. Natomiast no myślę, że przypadek G K S-u, czy wcześniej nawet nasz rok temu pokazał, że to, to są trzy mecze i, i już jest różnica, więc musimy na pewno złapać serię.
Mhm.
Musi drużyna odpocząć, martwimy się trochę o Marka, co tam się stało, bo wygląda niestety to bardzo poważnie, więc no zobaczymy, jak się to skończy. Natomiast no spokojnie, ja myślę, że to jeszcze, jeszcze jest do rozegrania w kolejnej, w kolejnej rundzie piętnaście meczów, w związku z czym można jeszcze zdobyć czterdzieści pięć punktów, w związku z czym jeszcze bardzo dużo można wygrać, przegrać, więc skupmy się na tym po prostu, żeby pracować i myślę, że ten rok dał, tak jak mówię, nam dużo emocji, a o to w piłce chodzi.
Trener, rozumiemy, zostaje, bo tak pan zapowiadał. Tutaj
A myślę, że dogadamy sobie szczegóły, no wiadomo, że też trener ma swoją wizję, którą trzeba też go wysłuchać, zapytać go, co potrzebuje, żeby realizować swoją, swoją pracę zgodnie z jakimiś założeniami, no bo myślę, że to, to, jest, to jest przede wszystkim relacja, a nie, a, a nie jednostronna interakcja, więc on też ma swoje pewnie pomysły, pomysły, które będzie chciał mi przekazać. I tyle, pracujemy dalej.
Nie wiem, czy, czy Państwo widzieli ten karny, czy był, czy nie według Was, bo nie oglądaliśmy go, natomiast no, no, nam często, <clears throat> nam często się zdarza, że, że jednak brakuje nam w tej, w tej ostatniej fazie jakości i musimy nad tym na pewno popracować, bo dzisiaj też mieliśmy swoje okazje, oczywiście rywal też miał swoje, natomiast no, gramy u siebie i powinniśmy jednak ten mecz intensywnie pewnie w, w ataku rozegrać.
Będą wzmocnienia jakieś, czy duże? Jak pan to widzi? Czy są potrzeb-, czy są potrzebne?
Myślę, że zdecydowanie widzimy, że wzmocnienia się oczywiście by przydały. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja budżetowa, musimy na to też zwracać uwagę. Ale mamy przygotowane też jakieś nazwiska, więc przeanalizujemy bardzo dokładnie to, co się działo w tej rundzie, gdzie mamy braki i, i gdzie, gdzie ma, powinniśmy mieć też uzupełnienia. No pamiętajcie, że ten sezon będzie długi i myślę, że końcówka będzie decydowała, więc to będzie taki mini maraton, który musimy dobrze rozegrać. I przede wszystkim walczyć, mieć w głowie, że walczymy o baraże. A wiecie również, jak to jest, że często drużyny, które walczą o te dwa pierwsze miejsca, potem jeśli przegrają te, te swoje pozycje, to, to potem jest bardzo trudno psychicznie wytrzymać to, co się potem dzieje. No i też niestety ta pierwsza liga pokazuje chyba od dwóch sezonów, poprawcie mnie, że drużyny z szóstego miejsca awansują, więc jakby coś jest niestety z tą ligą taka, że ta, ta, ta playoff faza jest bardzo specyficzna.
Tak, to jest duże.
Natomiast spokojnie pracujmy. Myślę, że ten rok to był, był rokiem dla nas wielu doświadczeń jako, jako firmy, jako organizacji, jako klubu, jako sztabu, dla, dla sztabu szkoleniowego. I myślę, że był naprawdę wyjątkowy. Gra w pucharach, zwycięstwo w pucharach, ale też gorzki przez brak awansu. Natomiast no, musimy znaleźć sobie siłę, żeby iść dalej i, i tyle.
Szykują się zmiany w strukturze klubu, odchodzi rzeczniczka. Czy poza nią również ktoś odejdzie tutaj z pionu, bo podobno takie są pogłoski, że może tych osób odchodzących być więcej.
Myślę, myślę, że będziemy, myślę, że będziemy pracować nad tym, żeby, tak pan, Państwo wiedzą, dokonaliśmy pewnego odświeżenia, jeśli chodzi o Myślenicę w różnych strukturach, dokonaliśmy odświeżenia w sklepie. Będziemy pewnie myśleć również o jakichś wzmocnieniach naszych takich kompetencyjnych, jeśli chodzi o te, te aspekty komercyjne. A co do pani rzecznik, to ja bym nie był taki przekonany. Myślę, że, że Lechia Gdańsk ma swoją strategię, podobnie jak w przypadku Luisa Fernandeza. Natomiast no, Karolina jest związana z Wisłą Kraków umową, która ma ważność do minimum do pierwszego kwietnia, więc chyba się zapędzili koledzy z Lechii.
Ale y, jeśli chodzi o te ewentualne inne odejścia, bo tam rzeczywiście jest jakiś problem, nie wiem, może z płatnościami czy coś, czy tam jest jakiś taka ferment?
Nie, nie, myślę, że to jest bardziej, wiecie, to jest też tak, że no, organizacja też się musi rozwijać, musimy też krytycznie podchodzić do siebie, do tego, jak pracujemy, do tego też, czy, czy po prostu w jakimś tam aspekcie nie, e, nawet nie tyle zasiedzieliśmy się, co może no, potrzebujemy też jakby odświeżenia pewnego rodzaju myślenia i pewnie jakichś nowych pomysłów.
Z pierwszego pół roku Vullneta Basza jest pan zadowolony w roli dyrektora sportowego, patrząc na jego wybory? Pierwsze pół roku Vullneta tak ocenić.
Tak, ja myślę, że jestem z niego bardzo zadowolony. On bardzo ciężko pracuje. Pracuje w kontekście tego, że bywa na meczach młodszych drużyn, bywa na meczach pierwszej drużyny, jest bardzo blisko tej drużyny. Bardzo mocno to przeżywa. Myślę, że dużo go bardziej wycieńczyła ta praca niż praca na boisku, więc myślę, że też skusi się pewnie z Państwem na wywiad jakiś wkrótce, więc opowie sam o tym, co doświadcza jako, jako dyrektor sportowy.
No tutaj mówimy o wzmocnieniach, to jakby pan miał takie dwie pozycje wymienić według pana, które są, na których są wymagane wzmocnienia, to
Znaczy, ja, ja, ja przede wszystkim nie chciałbym patrzeć na to w taki sposób, że nie wiem, wytykamy jakiegoś poszczególnego zawodnika i mówimy o...
nie, nie, żeby po prostu wzmocnić rywalizację.
Tak, oczywiście, natomiast też musimy patrzeć na kontuzję. No pamiętacie zeszły sezon, że też różnie to wyglądało, więc na pewno e, myślę, że to, co w tej lidze jest ważne, no to są boki boiska ważne. No zarówno jeśli chodzi o ofensywę, jak i defensywę, to zawsze warto mieć dużo jakości, warto mieć dużo, że tak powiem, e, e, zmienników i, i, i też trener musi mieć sporo wyborów. No ale też myślę, że trzeba być odważnym, bo zobaczcie na Patryka Letkiewicza, jak, jak, jak chłopak performuje dzisiaj, jak, jak funkcjonuje dzisiaj jako, jako młody lider tej, tej, tej bramki, więc no niestety, a stety albo niestety jest tak, że czasami no, to ryzyko popłaca, więc no, trzeba czasami go podjąć.
Ja chciałem zapytać o dyrektora akademii, bo jeżeli mi nie umknęło, to jeszcze chyba nie ogłosiliście następcy, jak to wygląda.
Nie, wiecie, to jest dla nas bardzo ważny wybór, bo to nie jest wybór na dzisiaj, który możemy na przykład, wiecie, zdecydować i, i potem, że tak powiem, nie wiem, wypisać się z tego za jakiś czas. No chcielibyśmy dobrze wybrać, mamy tam, jak dobrze pamiętam, dwudziestu pięciu kandydatów, tak żeby tak z głowy ilu złożyło dzisiaj C V do Wisły Kraków. Natomiast spokojnie do tego podejdziemy, musimy to zweryfikować od różnych stron, od strony koncepcji i tak dalej.
Okay, czyli to jeszcze nie jest, że końcowy etap, powiedzmy, jakiejś rekrutacji.
Znaczy to jest tak, że mamy w głowie, my już gdzieś mamy swoje pomysły na to, natomiast no wiecie, no to jest na tyle ważny temat, że podchodzimy do niego bardzo um, precyzyjnie i, i to jest, myślę, że ważne.
Mhm. Takie pytanie z dzisiejszego meczu trochę, bo fotoreporter mi doniósł, że pan dzisiaj trochę na niższych rzędach, blisko pola karnego, skąd taka zmiana perspektywy, a nie loża prezydencka?
A dzisiaj mój, mój zespół sto trzydzieści osób z Sunrise oglądało ten mecz ze mną, więc, więc no, kup,
A, czyli szef, szef z nimi.
A i tak trochę prowokacyjnie, ale zima to Wiadomo, że jeszcze gdzieś żyje w was ten mecz, ale chciałem ciebie zapytać najpierw o ocenę całej rundy, no bo rzeczywiście to było takie pół roku bardzo intensywne dla was, łącznie z europejską przygodą.
kupili, tak jest.
Jestem bardzo ciekawy, jak patrzysz całościowo na ten okres.
Tak, rzeczywiście. Myślę, że dla wielu, zdecydowanej większości z nas to półrocze to było coś nowego, jeśli chodzi o piłkarską przygodę, no bo pierwszy raz chyba mierzyliśmy się właśnie z takimi wyzwaniami jak, jak łączenie gry w rozgrywkach ligowych też z europejskimi pucharami.
A jeśli chodzi o podsumowanie, no to słodko-gorzka, słodko-gorzka ta, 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 ta runda, to półrocze dla nas, no bo rzeczywiście z jednej strony te europejskie puchary, ta fajna przygoda, myślę, że obiektywnie mówiąc, która przyniosła i nam, i, i kibicom wiele fajnych chwil, wiele emocji, radości. Z drugiej strony później ten początek ligowy, który, który był daleki od, od oczekiwań. Dalej przyszło znowu zwyżka formy, kiedy, kiedy zaczęliśmy wyglądać jak na Wisłę przystało i, i odrabialiśmy tą stratę do czołówki. No i teraz, teraz ten też dość gorzki, dość gorzki okres, jeśli chodzi o ostatnie, ostatnie trzy mecze. Więc sinusoida, jeśli chodzi o emocje, jeśli chodzi pewnie też o, o, o formę sportową, ale ciężko mi jednym słowem inaczej, inaczej określić tą, tą rundę.
Gdzie upatrywać przyczyn, że ta sinusoida teraz skierowała się w dół, twoim zdaniem?
To znaczy w dół, no przegraliśmy mecz w Warszawie, no wiadomo dwa, bo licząc Puchar Polski, a jeśli chodzi o ligę, no przegraliśmy mecz w Warszawie, dzisiaj remis, oczywiście to też jest wynik, który nas nie zadowala, absolutnie, bo, bo zwłaszcza u siebie gramy zawsze o trzy punkty, graliśmy z Miedzią, którą, którą chcieliśmy podgonić w tabeli, więc yy, nie jesteśmy zadowoleni z tego, ale też wydaje mi się, że pewnie teraz będą padać troszkę mocne słowa, jeśli chodzi o tą końcówkę rundy, ale też nie można, nie można aż tak skrajnie do tego podchodzić, no bo to nie była seria jakaś porażek czy, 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 czy coś w tym stylu jednak, więc upatrywać będziemy w tym, że wiemy, że mieliśmy bardzo dobry okres, dłuższy okres, jeśli chodzi o, o całkiem, całkiem fajną grę, co za tym szło też dobre wyniki, więc w pełni nadziei patrzymy na, na ten okres przygotowawczy, kiedy z trenerem Jopem i z tym sztabem szkoleniowym przepracujemy go w pełni od początku do końca i będziemy robić wszystko, żeby, żeby tą rundę rewanżową zacząć tak jak, jak ten, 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 ten okres, o którym właśnie przed chwilą wspominałem.
Co byś zostawił w grze Wisły na następną rundę, a co byś poprawił?
Co bym zostawił? Wiele rzeczy bym zostawił. Zostawiłbym nasze dominowanie przeciwnika, jeśli chodzi o utrzymanie się przy piłce, jeśli chodzi o budowanie, o budowanie akcji, jeśli chodzi też mimo wszystko o, o tą grę defensywną, bo tych bramek jednak nie traciliśmy aż tak dużo, jak, jak niektórzy starają się, starają się twierdzić, no bo liczby, liczby mówią co, co innego. Dołożyłbym, dołożyłbym jeszcze, jeszcze lepszą skuteczność. Myślę, że to wszyscy, wszyscy się z tym zgodzą, bo było bardzo dużo meczów, kiedy absolutnie dominowaliśmy przeciwnika, jeśli chodzi o sytuacje stwarzane i, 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 to, i tą, i tą kontrolę na, na boisku, jeśli chodzi o grę. I brakowało często tylko, tylko jednej czy, czy dwóch bramek, więc na pewno ta skuteczność czasami też, też może kreowanie sytuacji, jeśli chodzi o, o boczne sektory, bo to ostatnie podanie dzisiaj zresztą też wydaje mi się momentami mogłoby być lepsze i pewnie byśmy mieli z tego więcej korzyści.
Dla was to jest jakiś delikatny Jakieś utrudnienie, że jednak przezimujecie pod kreseczką i rzeczywiście też wiadomo, że to jest trochę inaczej przez tak długi okres być po prostu poniżej trochę waszego celu, no bo nie ukrywajmy, waszym celem było przynajmniej ta strefa barażowa.
Tak, znaczy naszym celem, naszym celem <laughs> od początku jest bezpośredni awans. Oczywiście później wiadomo, pewne rzeczy trzeba było zweryfikować i kiedy ta czołówka się oddaliła, no to już, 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 już dążyliśmy przynajmniej na razie bardziej do tej strefy barażowej. Czy coś wiele to pewnie nie zmieni. No, jeszcze wiele meczów przed nami. Oczywiście fajnie by było tą czołówkę mieć jeszcze bliżej o te dwa punkty, których, których dzisiaj nie zdobyliśmy, no bo to jest matematyka, to jest logiczne i nie ma co tutaj czarować. Ale czy to jest jakiś, jakiś większy problem, że, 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 że mówię taki, ta nasza nieobecność mityczna, ta, ta, to oddzielenie kreską od tej, od tej barażowej szóstki? No pewnie nie, pewnie nie, pewnie nie. Mówię, bardziej, bardziej żal, że, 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 że mogliśmy po dzisiejszym meczu być jednak o te dwa punkty bliżej, bliżej zespołów z czołówki.
Dopiero ta stracona bramka, tak przynajmniej wyglądało to z perspektywy trybun albo z mojej perspektywy, podziałała na was jak płachta na byka i, i dopiero po tej straconej bramce jakoś tak, nie wiem, bardziej żywiołowo ruszyliście do przodu. Nawet można się było pokusić dziś o tego hmm, drugiego gola, no ale niestety, niestety się to nie udało. Jak to z twojej perspektywy wyglądało dzisiaj? Właśnie ta, ta druga połowa. Druga połowa wydaje się, że była lepsza niż pierwsza.
Tak, zwłaszcza właśnie po tej straconej bramce rzeczywiście to był jakiś taki zimny prysznic. No, rzeczywiście pierwsza połowa dość szarpana, mam wrażenie, w naszym wykonaniu. Początek, wydaje mi się, raczej mieliśmy kontrolę i wyglądał całkiem nieźle. Nie chcę teraz mówić co, co, co konkretnie do której minuty, ale tak na oko pewnie do dwudziestej minuty raczej mieliśmy tą przewagę, raczej mieliśmy kontrolę. Później kilkoma prostymi stratami, szybkimi stratami zaraz po przejęciu, kiedy my, my mieliśmy okazję do szybkiego ataku. Traciliśmy łatwo piłkę i zrobiło się takie trochę przysłowiowe dwa ognie, taki ping-pong, kiedy, kiedy z drużyny atakującej za chwilę robiliśmy się broniącą i wyglądało to dość chaotycznie. W drugiej połowie Miedź weszła lepiej od nas, mam wrażenie, mam wrażenie w tą, w tą, tą, w tą połówkę i, i zwieńczyła to, to, to bramką. No całe, całe szczęście, że, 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 że nas to nie podłamało, a wręcz przeciwnie, tylko ruszyliśmy do odrabiania strat i bardzo szybko już odpowiedzieliśmy, a po bramce wyrównującej wydaje mi się, że, że raczej, raczej zdecydowana nasza przewaga i można było odnieść wrażenie z boiska, czy pewnie z trybun też, że, że raczej Miedź zadowala remis i, I te zmiany defensywne później, kiedy napastnik schodził, a wchodzili obrońcy środkowi, pokazały, że, że, że ten punkt dla nich jest ok i dlatego, dlatego to u nas jest ten, ten o wiele większy niedosyt, bo, bo ta końcówka wyglądała podobnie jak w meczu z L K S-em i, i głęboko do końca wierzyłem, że tak samo się ten mecz zakończy, czyli, czyli którąś z tych, z tych akcji zakończymy bramką i, i całkiem innymi nastrojami.
A ten karny, bo sędzia wam wytłumaczył, dlaczego odwołał decyzję, bo tam na powtórkę było widać, że piłka trafia w rękę zawodnika Miedzi.
Sędzia mówił, że uderzyła go w klatkę piersiową. Nie mam, <laughs> nie mam pojęcia.
No ja widziałem zdjęcie w momencie, kiedy piłka dotyka ręki.
Tak, tak, widziałem tą stop klatkę i chcę wierzyć i naprawdę trzymam kciuki za to, żeby rzeczywiście przed tym uderzeniem w rękę była, była to odbi- było to odbicie od klatki piersiowej, no bo wtedy według przepisów, yy, kiedy ręka następuje po uderzeniu innej części ciała tego samego zawodnika, to karnego nie ma i nie widziałem tego wideo, ale wolałbym się nie denerwować i nie wkurzać tym, że, że, że tak ewidentny błąd został popełniony, więc mam nadzieję, że, że go nie było i że ta decyzja była dobra, bo jeśli tak, no to ciężko coś tutaj powiedzieć, co nie skończyłoby się jakąś kontrowersją pewnie z mojej strony.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Panie Rafale, chciałem zapytać o ocenę tego spotkania. Udało wam się zdobyć bramkę wyrównującą, no później zabrakło, nie wiem, czy czasu, czy też czegoś innego, żeby ostatecznie przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, ale jakby pan miał ocenić to spotkanie, to jak to wyglądało z pana perspektywy?
No tak, myślę, że dobrze weszliśmy w mecz, te pierwsze piętnaście dwadzieścia minut. Później po tym urazie Marka Karbo troszeczkę się zatrzymaliśmy, później było troszeczkę dużo stałych fragmentów. Graliśmy bardzo niedokładnie, za szybko. W drugą w połowę wchodzimy źle, niestety szybko tracimy bramkę. Na szczęście odrabiamy te straty, a, a później, tak jak już właśnie pan powiedział, myślę, że, że zabrakło właśnie takiej bardziej, bardziej takiej determinacji, pójścia za ciosem. Też mieliśmy może z dwie sytuacje, ale to za mało, żeby, żeby wygrać ten mecz.
Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Temat. Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.